Halo, halo, cześć, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, jestem Wojtek, a to jest kolejny odcinek Super Mario trzy D World. Słuchajcie, jesteśmy w chwili obecnej po skończeniu tego przeklętego, tragicznego poziomu, na którym strasznie szło. <laughs> Naprawdę, strasznie. E, także moi drodzy, słuchajcie, ciśniemy dalej, na razie przejdziemy sobie tutaj, zobaczymy, co będzie mieć dla nas Toad. E, a ja wam oczywiście przypominam o łapkach, komentarzach, subskrypcjach, wpadnijcie na wszystkie social media, e, linki oczywiście macie w opisie i na G dwa też was zapraszam. Także Captain Toad. Oj, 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 oj. No dobra, dzień dobry. Widzę, że już jedna gwiazdka jest na dole, jedna gwiazdka jest tutaj też schowana. E, look around, look around, dobra, to wiemy. Tylko teraz tak, musimy to zrobić jakoś w miarę szybko. Damy radę? Damy radę. Tu nas chyba nie dotknie. Nope. I problem jest jeszcze jeden. Toadem nie jesteśmy w stanie skakać. E, więc musimy to troszeczkę inaczej wszystko tutaj porozgrywać. Dobra, co ja mogę w ogóle nim zrobić? Tutaj nie przeskoczę. E, a moment, tak mogę? Nie, tak nie mogę. A, poczekajcie. A, widzicie, tu jest przejście. Tak skitrane, kurczę, tu na dole. No dobra. Oj nie. Oj nie. A w sumie to i dobrze. Mamy gwiazdkę przynajmniej. Ale wróćmy jeszcze tutaj po żyćko. I teraz kierujemy się do tego środkowego, tak? Dobra. I... Aha, czyli wyszliśmy tutaj, super. No i teraz znowu nie możemy dać się złapać, kurczę, temu koledze. I nie dałem. Nice. Na dole jest jeszcze w ogóle gwiazdka i na dole są punkty. Eee... A pytanie za tysiąc pięćset punktów. Jak my możemy to sobie otworzyć? A, już widzę, na górze jest przycisk. Dobra. Ale tą gwiazdkę chyba na spokojnie zdobędziemy bez problemu. Mamy trzy gwiazdki. Jeszcze dwie. I to mnie powinno wyrzucić na górę. Oczywiście, że tak. I dzięki temu możemy spaść na przycisk, który... A, podniósł nam wodę wyżej. Okej, tego się nie spodziewałem, ale spoczko. Dobra, i tutaj na okrętkę i będziemy mieli chyba wszystko, tylko nie dajmy się dziabnąć temu koledze. Nice. Dobra, i tutaj na spokojnie na górę. Powinno się dać bez problemu i mamy piątą gwiazdkę i ukończyliśmy cały poziom Toada. Widzę, że tutaj też i tak, żebyśmy ukończyli cały jego poziom, potrzebujemy pięć gwiazdek, więc w sumie to nie ma znaczenia, czy ją zbiorę, czy ich nie zbiorę. Znaczy inaczej, muszę je i tak zebrać, żeby skończyć poziom. Więc to jest plus.
Dobra. Ile mamy łącznie gwiazdek? Uła, już mamy sześćdziesiąt dwie. Bardzo ładnie. I poziom Toada jest zaliczony, więc mi się to podoba. Nie było na szczęście żadnego stempelka, więc nie musimy się o to martwić. Natomiast poprzednio odblokowaliśmy sobie kolejny poziom. Nie jest to poziom bossowy. Jest to jakiś przemocno cukierkowy poziom, na którym mamy oczywiście standardowo trzy gwiazdki, jeden stempel. No więc zobaczymy. Pretty Plaza Panic. O, ho, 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 ho. To będzie jakiś speed poziom. Zdecydowanie. Po co ja to wziąłem, skoro jesteśmy i tak duzi? Czas leci bardzo szybko. Aż za szybko. Dobra, zabraliśmy. Jest króliś. O, wow, jak go szybko trafiłem. A, mamy... Uuu, wait a second. Dlaczego mamy pierwszą gwiazdkę? Czyli musiałem pominąć tutaj gdzieś. Oj, nie trafię. A jednak. Tu coś musi być. Tu jest gdzieś ukryta pewnie. Tu jest! Dobra, mamy to. Mamy czterdzieści sekund. Dobra, tu mamy czas. Mamy przycisk, ale tu jest nam potrzebna Peach. W innym wypadku tego nie odblokujemy niestety. Oj. Dobra, ale przynajmniej wbiło i wrzucimy, wrzuci nas do góry oczywiście. Eee, ale mamy strasznie mało czasu. Dobra, dodatkowe parę sekund. Ale coś czuję, że to mi zupełnie nic nie da. A nie, mamy wszystkie gwiazdki. Okej, czyli gwiazdki mamy wszystkie, ale mamy dziewiętnaście sekund. Wątpię, żebyśmy zdążyli. No dobra, zróbmy to. Powtórzymy sobie ten poziom, natomiast tutaj, w tym wypadku tego poziomu domyślam się, e, że trzeba zagrać Peach. E, więc myślę, że zważywszy, że jest to poziom typu fast, e, przerzucimy się na Peach i zobaczymy, e, co na dobrą, tak na dobrą sprawę nam to tutaj da. Bo mam pewne przypuszczenie, że to może być jej poziom. Wow, co za czarodziej. Boss. Czy nie boss? O, slot machine znowu. Dobra, to może najpierw wejdźmy do slot machine'a. A potem tam wrócimy i przerzucimy się na Peach i zobaczymy, czy faktycznie mam rację. A, sto monet tylko. No dobra, ale to i tak życie nam wpadnie jedno. Let's go. W sumie Peachą nie grałem, więc nie wiem, jak to będzie z nią. Zobaczymy.
Eee, change. I zagrajmy Peachą. Ona z tego, co mi mówiliście, ma chyba wolne opadanie jakieś? Tak mi się wydaje. Ojej, jak ona jest malutka. A jak wezmę to? Uuu, dobra, duża Peach. Tak, ona widzę ma lewitację. Dobrze mi się wydaje, że to będzie... O, oczywiście, że tak. I mamy naklejkę. To wiecie co? Wydaje mi się, że tutaj chyba nawet nie trzeba będzie... O kurde. Nie, Peach! Why? <laughs> Come on. To wydaje mi się, wiecie co, że tutaj chyba nawet nie będzie trzeba tych wszystkich poziomów, e, jakby to powiedzieć, powtarzać. Oj. Ponieważ mam wrażenie, że jeżeli mamy na tych poszczególnych jakieś tutaj rzeczy do zrobienia, no to chyba będziemy widzieć, że potrzebujemy poszczególnych, tak? Dobra, nabijmy trochę punktów. Czy to jest w nieskończoność? Mogę sobie tak cisnąć? <laughs> Oj, mogę w nieskończoność, dopóki mi się czas nie skończy. No i teraz tu by się przydał turbo kontroler. To może wbijmy sobie jeszcze jedno życie, tak wiecie, dla fanu chociaż? Mamy jeszcze czterdzieści sekund, spokojnie. Ale zdecydowanie to jest absolutnie bezczasowe. Dobra. Eee, czy Peach ma jakąś swoją zdolność? Chyba nie. Dobra, ale zaliczone. Bardzo fajny poziom. Uhu, nice. To domyślam się, wiecie co, że może być ich więcej. Zdecydowanie może być więcej tutaj różnych poziomów, które, e, które są. E, jestem bardzo ciekaw tego czarodzieja, tylko że nie chcę chyba Peachą tutaj chodzić. Tak mi się wydaje, że chyba nie chcę. A, ja nie zmienię teraz. Okej, czyli teraz nie zmienimy, czyli zmienimy w bossie. Jednak Mario to Mario. Trzymajmy się Mario, tak na dobrą sprawę. Dobra, jest i Mario. Pisaliście mi też, że odnośnie tego pomieszczenia całego, w którym my tam byliśmy ostatnio, do tego jest potrzebny Toad i jego magiczna latarka, która by tam ogarnęła te duchy. Te bossy są tak proste. Yeah. Nice. Course clear. No dobra. Ale wiecie co? Ja nawet nie wiem, czy my jesteśmy w połowie gry. Wydaje mi się chyba, że jeszcze nie, bo jeszcze mamy... Jesteśmy chyba w trzecim świecie. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nie wiem, jak dużo jest gwiazdek do zdobycia przede wszystkim. To jest um, ta kwestia cała. E, tutaj mamy, widzę, podwodny poziom e, i tutaj będziemy też mieli coś dalej. Tutaj jest coś dalej i tutaj jest coś dalej. Tylko że takim głównym przejściem to będzie tutaj się dostać. Więc dobra, lecimy z tym, a potem ewentualnie porobimy bonusowe pomieszczenia. Pipeline Lagoon. Let's go. Uuu, ale ładny poziom. O, żaba.
Nice. Dalej nie mogę wyjść, um, w sensie z podziwu, jak bardzo dużo mnie przegapiło, jeżeli chodzi o rzeczy Nintendo. To jest prześliczne. Oj. Wiedziałem. Nie mamy niestety żadnego boosta. To musimy i tak tu wejść. Tutaj widziałem żabę znowu. Pięknie, dodatkowe monetki, bo to oczywiście życie ważne, istotne. Dobra, wejdźmy na palmy, zobaczmy, czy na palmach coś będziemy mieli, ale widzę, że na tej nic nie ma i domyślam się, że na tych pewnie też nic nie będzie. Ewentualnie jakieś punkty. Mamy czterysta sekund jeszcze czasu, więc raczej na spokojnie. Okej. Tu by mi się koteł przydał, bo kotełem moglibyśmy na spokojnie wejść do góry. Nie! Co wylosujemy? Powiększenie, bardzo dobrze. Ale Mario śmiesznie chodzi w tej wodzie. Dobra. No nie, tam na górę nie wejdziemy. Jakbyśmy mieli kota, to jesteśmy jeszcze w stanie to zrobić. <gasps> O, zdążyłem. Ale niestety kota tutaj nie ma. Dobra, mamy złoty krąg, ale najpierw chciałbym zobaczyć, co jest tutaj. A, czyli to mi po prostu taki skrót robi. Dobra, weźmy ten złoty okrąg. I wejdźmy może tu. O, okej. Okay. Widzę, że Mario jako tako też nie ma w sumie poziomu, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o życie. Więc teoretycznie jestem bezpieczny, jeżeli chodzi o oddychanie tutaj pod wodą. Ale pamiętam, że zawsze te wszystkie wodne poziomy, które były, one mnie tak zawsze denerwowały. I to jest dopiero pierwsza, pierwsze serducho. W sensie pierwsza gwiazdka. Uuu, wow. Ładne. Mamy dodatkowy czas. Tutaj jakieś lewo, prawo, lewo, prawo, prawo, lewo, nie? Checkpoint. Okej. I nie jesteśmy w stanie już wrócić. Aha, czyli tu nic nie zrobimy. Nie, nie jestem chyba w stanie tego... Chyba że... A jednak jestem w stanie. Wiecie, tak staram się ogarnąć kota, ale ja mam pewne przypuszczenie, że tam o, będziemy mieli strzelanko. Pod warunkiem, że mnie nie zabiją.
Nie wiem jak wy, ale mnie zawsze w Mario... A, zawsze, zawsze w Mario denerwowało mnie strasznie. O, mamy naklejkę, nice. Uuu, mamy wyrzutnię, bardzo dobrze. To to już mi się podoba. Więc domyślam się, że ona będzie nam do czegoś potrzebna i już nawet widzę do czego. Tutaj będziemy musieli wysadzić kawałek statku. Prawda? Oczywiście, że tak i mamy bonus. Domyślam się. Ła! Czy to jest na szybko, szybko? Nie, nie jest na szybko. Dobra, i to była druga, moi drodzy, gwiazdka, jeżeli o to chodzi. Więc mamy dwie gwiazdki i mamy oczywiście stempelek, więc teoretycznie nic nie pominęliśmy. Dobra, jesteśmy bezpieczni, dodatkowa porcja czasu dla nas. A, i tu jest koniec. To teraz pytanie jest takie. Czy ja czasem czegoś nie pominąłem? Ja niestety nawet chyba nie jestem w stanie tutaj... No właśnie. A, tu byśmy się musieli zabić. Ewentualnie może zróbmy tak. Wrócę. Yy, stracę naszą tą. Ta, o, ta. <laughs> Stracę. A, to się tylko tak mówi, że stracę. Ja nie mogę z tego wyjść, to jest najgorsze. Musielibyśmy faktycznie oberwać od kogoś, żebyśmy chyba to stracili. Tylko pytanie, jak to zrobić? Czy tutaj będą jeszcze ci koledzy, co pływali wcześniej? Są. Mogę od was oberwać? Powiedzcie, że tak. No nie, come on! Kurde, no nie wrócę, nie, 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 nie dam rady, słuchajcie. Nie zdejmiemy tego. Ale klops. A zabić też się nie mam jak. Chociaż nie, mogliśmy wyskoczyć. Kurde, nie pomyślałem. Nie pomyślałem. Ewentualnie mogłem to naładować po prostu. Bo tutaj możemy w sumie to wstrzymać na chwilę. <coughs> O matko. A czekajcie, a tutaj nic nie będzie? No tutaj w sumie wygląda tak, jakby była jakaś przestrzeń. A, jednak. To może jednak niekoniecznie powinienem się cofnąć.
Dobra, to są punkty. Tutaj nam każe iść do góry, ale my wejdziemy tędy. O, oczywiście, dobra, no i zajebiście, i mamy wszystko. To nawet nie musimy się zabijać, czyli jednak można to wszystko przejść w taki, a nie inny sposób. Więc nie powinno być to problemem. Come on, woda do góry. Nice. Tam jest, widzę, żaba. Dobra, kończy mi się czas, co prawda, ale nie dbamy tutaj o czas. Tam jest druga żaba. Spokojnie zdążymy, żyćko nam potrzebne. I to nas wyrzuci... A, wyrzuciło nas tutaj. I tutaj widzę, że nic więcej nie ma oprócz palmy, także raczej nic nie będzie. No i nice. Tyry, tyry, ty, ty. Uhu, Mario time. Nice. Dobra, ale mamy, słuchajcie, może... Wydaje mi się, że mamy może z jedną czwartą naklejek dopiero. Tak mi się coś widzi. sześćdziesiąt dziewięć. Okej, czyli odblokował nam się kolejny poziom i tutaj poziom, ale mam wrażenie, że... A nie, to jest normalny poziom. To nie jest chyba poziom bonusowy. Czyżby? Czy jest? Nie, zwykły. Ale to wygląda... Mount. Mount must dash. O nie, będziemy... O, damn it. O, ta. Dobra, okej. Okay. Domyślam się, że już coś pewnie przegapiłem, znając siebie. Mamy bardzo dużo czasu, więc... Oj, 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 oj. Okej, okej. Dobra, ale co jest z gwiazdkami? Mam już wrażenie, że naprawdę jakąś pomyliłem, gdzieś zostawiłem. Mario! Nie! Najgorsze jest to, że wziąłem checkpoint, bo w sumie spróbowałbym od nowa to zrobić. Bo mam nadzieję, mam wrażenie, jakbym e, tam jednak jakiś fragment pominął jednak chyba. Tu jest bonus. Wait, wróć, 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 wróć. Nie mogę wrócić. A nie, mogę. Dobra. Która to jest gwiazdka? Oj. Halo, bierz. Druga. E, czyli widzę, że pominąłem. Czyli zaczynamy od nowa. A nie mogę dać try again. Dlaczego nie mogę dać try again? Może muszę stać w miejscu. Tak. Dobra, zaczniemy jeszcze raz e, i domyślam się, że tamta droga, która była, która mnie tak dziwnie prowadziła górą, poszedłem, powinienem pewnie pójść dołem.
I to powinno być... O cholera. <laughs> Chyba trochę za bardzo wypadłem, sorry. Czekajcie, to jest nasza wróża. Wró- wróżka, wróżka. Ale ja tu nic nie widzę. A może tak spróbujemy biec? Dobra, to mnie też wyrzuca do góry. I teraz patrzcie, tutaj... O, oczywiście, że jest na dole gwiazdka. <gasps> Wiedziałem. Dobra, ale najważniejsze jest to, że wiemy, gdzie są gwiazdki. Problem będzie tylko i pewnie problem pojawi się wtedy, kiedy nie będę wiedział, gdzie jest ten. Dobra, powiększyło nas, widzę. Ale pięknie wpadłem do bonusa. Dobra, tego królisia trzeba szybko. Nice. Oj. Dobra, mamy to. Czyli mamy drugą gwiazdkę i tutaj jeszcze teoretycznie powinien... Nie, tu chyba nie... Nie, będzie czy nie będzie? Jest stempel. Nice. Tam jest gwiazdka! Wypadłem. Ale to dobrze, ale to dobrze, że wypadliśmy, bo tam musiałbym przyspieszyć. W innym wypadku byśmy niestety nie byli w stanie tam przeskoczyć. Więc w sumie to i dobrze. A i tak zdobyliśmy pędzelek i wszystko, więc stempelek, Boże, jaki pędzelek. Nie, już wiem, nie zdobędziemy tego w inny sposób jak ee, posiadanie piczy. Inaczej nie damy rady. To musimy, to musimy mieć księżniczkę, bo ona będzie mogła tam przelecieć. Dobra. Czyli widzę, że zdobyliśmy wszystko oprócz tej gwiazdki, więc myślę, że teraz moglibyśmy, e, no, jakby nie patrzeć, spróbować zrobić to po prostu piczą. Więc widzę, że tutaj już się niestety, bądź też niestety zaczynają poziomy, w których musimy majtać tak na dobrą sprawę, albo w jedną stronę, albo w drugą, tak? Czyli albo taka postać, albo taka postać. Ale nie jest to trudne, więc myślę, że zrobimy to szybko jeszcze raz. Wybierając oczywiście księżniczkę Peach. Dobra. Let's go! Dawaj! Uwielbiam te gry, naprawdę. A jeszcze czeka mnie niestety... O, damn it, zapomniałem. A jeszcze niestety czeka mnie kupno kilku innych gier, też z serii Ma... A, damn it. Chciałbym mieć wszystkie gry z serii Mario, tak na dobrą sprawę. Póki co dobrze mi idzie, ale jeszcze oczywiście jest Luigi's Mansion, które też bardzo chciałbym zagrać. Um, I nie pamiętam w sumie, czy jest jeszcze jakaś gra.
Jeszcze jest Super Mario coś tam. Pamiętam, Maciek chyba w to... Maciek chyba to nagrywał. Super Mario Super Bros. Deluxe? A, jakoś tak. Może też ta kiecka jej się tutaj nie, nie przypiecze za bardzo. Takie tarcie. <laughs> Dobra, i teraz to będzie ten fragment. Oj, nie dolecę. Jeszcze raz. E, proszę spaść. Hmm. <laughs> Jaki ona w ogóle dźwięk wydaje, jak spada. The fuck. Ale widzę, że ona nie ma jakoś zbytnio długiego też tego takiego jakby skoku. Chyba że może ja za wolno się rozpędzam? Nie, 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 nie dolecimy, słuchajcie. Nie ma opcji nawet takiej, żebym tutaj doleciał. Ha! To wiecie co? Byłbym wam wdzięczny, gdybyście dali mi ewentualnie informację, jak powinienem to zrobić, bo powiem wam szczerze, że nie wiem. Wydawało mi się, że Peach będzie w stanie tam przelecieć, chociaż wiem, że Luigi chyba ma dłuższy skok. Może Luigi? No bo Toad na pewno odpada. To wiem na sto procent. A w sumie, czemu nie? Przetestujemy teraz Toad, e, tego, Luigi'ego. Zobaczymy, czy może Luigi się da. E, byłoby spoko w sumie, bo wtedy, wiecie, miałbym już mniej więcej takie ogarnięcie co, gdzie, jak, kiedy mogę. Dobra, e, zrobimy to... A czemu ja tu widzę jeszcze jakiś inny cień? No nieważne. Dobra, spróbujemy zrobić ten poziom Luigim.
Luigi time! Let's go!
Luigi time, let's go! Jakoś za Luigim nigdy nie przepadałem, przyznam się bez bicia. Aj. Dobra, prędkość i tak mi zostaje, więc... Wydaje mi się, że te postacie ogólnie szybciej nie chodzą. Ale on ma dłuższy skok. O Boże, naprawdę. Jak ja to zrobiłem? Jak ja to zrobiłem, że nie zrobiłem? Czekajcie, tutaj nie ma jakiegoś, kurde... Jak tam wejść? To musi być zdecydowanie którąś... O, nie wejdziemy już. Dobra. To wiecie co, to czekajcie. E, to myślę, że możemy wyjść z tego kursu, bo nie jestem w stanie tutaj nic więcej zrobić. Tak na dobrą sprawę.
Nie wiem. To jest ciężki orzech do zgryzienia, co my tutaj powinniśmy zrobić. Naprawdę, bardzo ciężki. Bo została nam tutaj niestety jedna gwiazdka do ogarnięcia. Ech, niestety, tak to działa. No dobra, moi drodzy, ale słuchajcie, ja myślę, że na dzisiaj sobie zakończymy odcinek. E, Może będzie w sumie lepiej, bo dacie mi znać, jak powinienem to przejść, którą postacią i wtedy będę już mieć, wiecie, jak będzie jakiś poziom, a na pewno domyślam się, że teraz głównie będą poziomy, w których będziemy musieli ogarniać kilka postaci. Raczej na sto procent jestem tego pewny. No to zobaczymy. Natomiast jeżeli chodzi ogólnie o wszystkie poziomy, które tutaj robimy, tak jak widzicie w świecie trzecim, zostały nam jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, cztery poziomy chyba. Bo wcześniejsze światy chyba mamy na spokojnie zrobione. Tak. Mamy je zrobione na sto procent. Chyba, tak mi się wydaje, że na sto procent. Wydaje mi się, że tak. Ale tutaj, no niestety... A nie, czekajcie. Co to jest to taka gwiazdka W jeden A? Aha, W dwa, dobra, czyli to są bonusy, które chyba się nie zliczają do tych chorągiewek. No tutaj niestety właśnie, tam teraz to, co robiliśmy i kolejne, domyślam się, że raczej na pewno też będą od nas tego wymagały. W każdym razie, ja wam za dzisiaj dziękuję. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, pamiętajcie o łapce, komentarzu, subskrypcji, wpadnijcie na wszystkie social media, linki macie w opisie, a my słyszymy się w kolejnym odcinku, w kolejnym porannym graniu w środę. Także co, trzymajcie się, cześć, pa!
No i co? Film się skończył, ale to oczywiście nie koniec. Moi drodzy, jeżeli chcecie zobaczyć więcej moich przygód w innych grach, skorzystajcie z tych dwóch odnośników, zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, klikając mój awatar i zapraszam was też oczywiście na wszystkie social media, bo tam się bardzo, bardzo dużo dzieje. Także mam nadzieję, że do zobaczenia w przyszłych filmach. Trzymajcie się, cześć, pa pa!